Ja rozumiem, że ten dokument, o którym pan mówi, jest tajny, ale czego dotyczyły y, przesłanki, które spowodowały, że wówczas podjęto decyzję y, o prowadzeniu śledztwa, a ostatecznie o skierowaniu wniosku o uchylenie immunitetu przez y, Krzysztofowi Brejzie?
Jak pan widzi, już same informacje medialne ujawniane w śledztwach dziennikarskich pozwalają nie tylko mówić o moralności na poziomie menelstwa, czyli moralnym menelu w przypadku pana Brejzy, czy innych tych wszystkich żurkowców i tak dalej, no ale publicznie mówił o tym Zbigniew Ziobro, mamy do czynienia z przestępcami, z zorganizowaną grupą przestępczą wyprowadzającą setki tysięcy złotych. Proceder polegał właśnie na wystawianiu lewych faktur, właśnie na organizowaniu kampanii hejtu przeciwko oponentom politycznym. No i, i teraz widzimy tych ludzi bronionych jak niepodległości przez Donalda Tuska, który najwidoczniej, któremu takie standardy odpowiadają, który otacza się takimi Nowakami, Giertychami, Brejzami,